Siemanko widzowie, z tej strony Pio Truś, a w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, będziemy budować taki budyneczek mieszkalny. Nasze miasto Piotrusiewice się rozbudowuje. Mamy już centrum yy, z bloków kwarców oczywiście, fontannę. Tutaj muzeum budowałem na odcinku, yy, domek dla mnie taki tymczasowy, żabkę. Może zmienię nazwę, żebym nie miał praw autorskich. No i oczywiście kort tu jest jeszcze do tenisa, ale tego na odcinku nie budowałem i większość nie budowałem. I tutaj zaczynamy, już zacząłem wcześniej, bo gdybym y, nie zaczął wcześniej, to byśmy pewnie to budowali z godzinę ten odcinek by trwał. Dlatego tutaj już zacząłem, ale widzę, że widzowie bardzo ciężko idzie. I tutaj mamy na razie jedno piętro apartamentu. Tutaj mamy recepcję, jakieś... Y, zapomniałem wam powiedzieć, że mam jedwabny dotyk i wszystko mi się psuje i nawet nie oddaję w kilofie. I tutaj mamy materiały ogólnie przygotowane, jakieś meble i mamy już pierwsze piętro, będziemy je dekorować za chwilę. Tylko najpierw zjem mięsko, bo mi głód mi tutaj, tutaj będzie takie wejście i tutaj się wchodzi, będzie się skakało, będzie trzeba skakać. No, no i tutaj zaczynamy już budowę. Nie no. I znowu muszę użyć jedwabnego dotyku, żeby sobie zniszczyć rzeczy. Rozumiecie, nie? Rozumiecie ten ból, nie? No. Chyba też, chyba też ktoś, jak był dzieckiem, budował, nie wiedział, że, że, ta, że taki jedwabny dotyk wszystko psuje i tutaj będzie okno. W sensie ktoś może mnie widzieć, ale to spoko. I mamy szybę na dole, więc pójdziemy po szybę. Ja to buduję ogólnie tak na żywo. Mamy szkło. Pochodnie nam się... Yy, na razie ziemia nam się nie przyda, bo po co nam na razie ziemia? Ziemię odkładam, żeby tam sobie budować ogólnie tam... O, jest. No i apartament numer jeden mamy tu. Tutaj trzeba będzie zrobić toaletkę. Jak tu zrobić? Pochodnia. Toaleta. Można powiedzieć, że to toaleta jest. Tutaj drzwi oczywiście damy do toalety. To jest taka mini toaleta, no bo wiecie, to apartamenty to, to mini jest. Ej, ja w drzwiach utknąłem. Zdarzyło wam się tak kiedyś? Napiszcie w komentarzach. I ogólnie budujemy następne piętro. Wiecie co, widzowie, można powiedzieć, że to są jakieś mini akademiki, bo widzicie, jakie to jest faktycznie mini. Tutaj trzeba to dokładnie powiększyć, bo Widzicie, to są jakieś akademiki dla jakiejś młodzieży totalnej, bo tutaj mamy normalnie mega mało miejsca i zresztą sami to widzieliście przed chwilą. Zbudowałem totalnie malutkie pokoje i, i nie wiem, czy w ogóle ktoś by chciał tam mieszkać, bo to są takie, miałem to nazwać takie tanie apartamenty. Wiecie, o co mi chodzi, nie? Chyba wiecie. Mam nadzieję, że wiecie przynajmniej. Jak nie wiecie, to, to, to trudno. To trudno. O nie. Znowu ten jedwabny dotyk. Psuje on dosłownie wszystko. O, i tutaj znowu muszę zniszczyć i jedwabny dotyk mi oczywiście nie odda. Nie no. Naprawdę mam... Nie wiem, po co wyprodukowali takie coś. W ogóle chcę za chwilę zobaczyć, jak to w ogóle wygląda z dołu. Z mini dosłownie pokój. To jest najmniejszy pokój na świecie. Chyba. Chyba nikt mniejszego nie miał. Obuduję też tu kwarcem, a dokładniej cegłą z kwarcu, żeby nie było, że, że to tak dziwnie wygląda. O nie. Kończy mi się cegła z kwarcem, dobra. A, bo tutaj trzeba zamienić, dobra. Dobra. Dobra, widzowie, drugi dzień, bo obudziłem się po nocy, bo było już późno. Wieczór, w sensie drugi dzień w Minecrafcie. Więc położyłem się tam, w moim tymczasowym domku. No i lecimy budować nasze apartamenty dalej oczywiście. Żeby nie było, że to... I jak widzieliście przed chwilą, no, dosłownie parę metrów kwadratowych. To wygląda dosyć ładnie ogólnie stąd, ale pamiętajcie, że to tylko parę metrów kwadratowych. Tam nie wiem, czy jest siedem metrów. Pokój jest siedem na siedem chyba kratek. Strasznie słabo. Podbuduje się ziemią. Właśnie w takich przypadkach przydaje się ziemia. Więc jak widzicie, robię to. Mm. No i patrzcie, tutaj trzeba jakoś się zmieścić, więc wykopiemy tutaj. Damy tutaj jakieś drzwi, czekajcie, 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 bo muszę drzwi skraftować, bo pamiętajcie, że już nie mam drzwi. Yy, drzwi trzeba skraftować z drewna, po prostu zwykłe skraftujemy, to żaden problem, nie? Chyba widzowie się nie czepiacie. A, to jest kilof z jedwabnym dotykiem. O jacie, i kilofem się nie kopie drzewa. Zapomniałem przecież. Siekierę mam do tego.
Tylko ważne, żeby on mi chociaż to drewno wykopał. Wykopało? Czemu mi to nie kopie drewna? Dobra, nie rozumiem. Dobra widzowie, ja tu jestem i właśnie tutaj buduję i postanowiłem, że widzowie, mm, co ja to miałem mówić, że zrobię takie coś. Takie po prostu tylko dwa apartamenty, bo wiecie, można zrobić więcej takich kamieni, a tak to, no widzicie, no słabo mi idzie. I będziemy jeszcze na pewno potrzebować pochodnie, ale a wiecie co, siekierki nie będziemy potrzebować. No i patrzcie. Ja już tutaj do końca odcinka wszystko będę, tutaj będę ogólnie. Wiecie, mam plan, żeby zbudować takie dwupiętrowe, no i właśnie kończę już budować. Dach zamierzam zrobić taki, jak kamienice mają. Prosty i jakieś, w sensie to ma nie być kamienica, tylko apartament. Tylko tak sobie mówię kamienica, bo wcześniej tak mówiłem. I no. I jak wiecie, tutaj trzeba chyba postawić pochodnie, ale to bardzo mały metraż tego mieszkania. I ja nie wiem, czy ktoś, gdyby chciał mieszkać tu, to ja nie wiem, czy by w ogóle tu kupił, bo przecież nie da się. Nie da się w tym mieszkać. Tutaj nawet kuchni nie będziesz miał normalnej. Kuchni normalnej nie będziesz miał, albo miała, zależy kto ogląda. No i normalnie w takim mieszkaniu w prawdziwym życiu się nie da mieszkać. Zrobię może trochę większy kibelek. A nie, taki sam będzie. Niezależnie od tego. W zasadzie. O nie. Co ja zrobiłem? Znowu drzwi. Tym razem drzwi źle postawiłem. Dobra. No i tutaj schodek, ale dobra. Musimy... O, no właśnie. Półpłytki nam w ogóle się nie przydały ogólnie. Pewnie yy, ogólnie widzowie to, yy, no, to jest jeden odcinek, nie ma paru części, żeby nie było. To nie ma paru części tego odcinka, tylko po prostu jest jeden. To tutaj bardzo słaby metraż jest normalnie i teraz jedyne, za co się już bierzemy, to dekory- dekorowanie naszych tutaj apartamentów. Dobra widzowie, ja tutaj spróbuję podlecieć fajerwerkami do góry, żeby tutaj na górze jeszcze wybudować bardzo ważną rzecz, o której zapomniałem. Spróbuję tutaj na fontannę, albo nie, stąd spróbuję. Nie, nie uda mi się to.
No nie, może się jednak uda. Czekajcie. Dobra. Ja cię, no nie uda się. Nie no, uda się. Dobra, jestem. O nie. Dobra. Jestem. Bardzo jestem początkujący, naprawdę. Nie myślcie sobie źle o mnie. I jak zginę, to trudno. Stracę po prostu itemki. Czajcie. No dobra. Dobra, lecę. Moja jedyna, jedyna, jedyna szansa. Aha. Giniesz? Aha. Spoko. Itemki, szybko. Muszę szybko wziąć wszystko, bo wiecie, ile ja to enchantowałem? Bardzo długo. Mam nadzieję, że wszystko zebrałem. Zbiorę dokładniej. Długo to enchantowałem i starałem się, żeby wyszło jak najlepiej, więc wszystko mam? Wszystko. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra. Nie wiem, jeszcze polatam po Piotrusowicach i sprawdzę. Jak ten odcinek trwa długo, to bardzo przepraszam, ale nie wiem, ile on trwa. I po, po prostu próbuję wszystkiego, co mogę, żeby skończyć. Dobra. Jakoś wylądowałem. Ważne, że wylądowałem. Pryzmaryn. Gdzieś zginął nam pryzmaryn. Ja cię no. Chyba już nie będę go szukał. O ja cię. O ja cię. Ciężko no. Dobra, nie. Koniec. Pryzmaryn najwyżej wezmę stamtąd. Dobra. Już. Na, na ten, na ten dzień Minecraftowy wystarczy. Czekajcie. Dobra, widzowie, ostatni raz lecę. Jak mi się nie uda, to, to tracę kompletnie wszystkie przedmioty. Dobra. Uff. Mam pół serca dosłownie, widzowie. Gdyby teraz mi się coś stało, to koniec, tragedia. Ja tutaj robię taką, wiecie, taki klimat robię. Taki super klimat rynkowy. Taki, wiecie, czekajcie. Nie wiem, czy wiecie, tam jest pryzmaryn, już go widzę. Widzicie go? Jak go widzicie, to chociaż zostawcie łapkę w górę. Zostaw coś po sobie, widzu. No dobra. Nie zmuszam, ale spoko by było.
Dobra, budujemy coś takiego. Co to mi wyszło? O, źle. Jak zwykle źle. Mój kilof z jedwabnym dotykiem, który dosłownie wszystko niszczy. Chyba że jestem na takim trybie słabym. Dobra. Spróbuję to tworzyć jeden do jeden. Dobra. Dobrze? Nie. Dobra. Jest dobrze, równo. I patrzcie. Po środku buduję coś takiego. Ojojoj, prawie bym spadł. Chyba wiecie, co to takie. Takie jak na kamienicach zazwyczaj jest. Chyba wiecie, no. Zresztą. Nie, chyba nie muszę wam tłumaczyć. Dobra. Dobra, widzowie, ja gadam i gadam i właśnie skończyłem tą, w sensie skończyłem od tej strony. Zobaczymy, jak to wygląda. O, nie najgorzej. Może być. Dobra, to teraz jedyne, co musimy zrobić. Patrzcie, widzowie. Ostatnia nasza rzecz. Dobra, nie przedłużę. Dobra, wiecie co, widzowie, to skończymy na razie i to była część pierwsza, część druga będzie z dekorowania. I bo nie zdążyłem po prostu tego wszystkiego załatwić. Do dobra, dziękuję za oglądanie i wbijajcie na drugą część, która pojawi się za tydzień. Pa, pa!